A tymczasem na naszym kempingu po powrocie z Szwajcarii.
Mamy taką pochodnię z Minecrafta.
Mhm.
Tu mamy takie coś, w środku są pisaki.
Mhm. Ale pokaż, pokaż, bo to jest naprawdę taki fajny, porządny zestaw.
Eee,
Kupiliśmy to w specjalistycznym sklepie plastycznym, nie?
te, tu mamy inne.
Oha, no bo tutaj jest tak, to,
No i mamy takie łupy Minecraftowe.
tutaj jest to, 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 to już oczywiście już wcześniej sami miał.
Tam jeszcze, jeszcze mamy taką
Musieliśmy chociaż jedne fajne pisaki albo kredki upolować, nie? Do Art Place.
zdjęciu
I
mój tata.
Cześć!
Hello.
Ja sobie tutaj testuję kolorowanki, na których najlepiej się sprawdzają te pisaki.
A mąż tutaj.
On zawsze przychodzi, wiecie po co? Po... O nie, moja kolorowanka, podaj! Po to, żeby mnie czymś uderzyć.
No.
<laughs> Bo jeszcze wam pokażę, że tym pisakiem można tak fajnie kolorować. Nie tylko tak. A zobaczcie, tutaj jeszcze z tyłu wam pokażę. Tutaj jest grubość pisaczka.
W programie.
Witamy w programie Gotuj z Samsonem. To będzie to beef oyokata suyukutu makarame. Za chwilę będzie gotowe. Tu mamy, tu mamy sosik.
Daj, ja otworzę.
To trzeba zalać, to trzeba zalać wrzątkiem, a następnie dodać ten ekstrakt z oyokata.
Daj. Daj.
I tutaj dla, wielkie wyzwanie dla Tatfira, czyli wifon, y, wołowina curry pikantna o synonimie bardzo mega ostra.
Otwórz ojokata. No.
A więc jeśli to jest mega ostra, jestem ciekaw, czy podołam temu zadaniu. Otwieram to oczywiście szwajcarskim scyzorykiem kupionym w Szwajcarii.
Tata.
Jak ninja.
Je.
I jest, proszę Państwa, już otwarte. Trzeba tylko zgnieść to. Ja tam to swoim uściskiem Hulka. O, i wlewamy nasze danie oyokata do poziomu, do poziomu zalania, proszę Państwa.
Dobrze. Dobrze.
Poziomu zalania. Odstawiamy na bok.
Pokaż.
To jest złoto.
Foto. Lód.
<laughs> No.
Jezioro.
Pysz, pyszczka.
Buja. Pyska.
Ostatni etap.
Etapu, czyli konsumpcji naszego wspaniałego dania, czyli beef oyokata super shrimen shrimen.
Taka mama.
Sam już testuję.
Naprawdę to
Sam jego jest na pewno dobre.
Mm.
no, moja,
Jeszcze nie wypaliła, ale zaraz wypali.
Tak. I to wypadły?
no, jak na os bardzo ostrą, to naprawdę jest to delikatne szmernięcie.
Bardzo ostro. Czyli co powiesz o tej?
No to, no to.
Czyli czarny wifon, czarny wifon curry.
Wcale nie jest taki.
A! Rzekomo mega ostra, ale nie jest to e, taka ostrość, która może delikatnie zaszmerać.
Tata.
Nie dla mnie. A to jest pikantne.
I tak jest wygodne.
Aczkolwiek nie, aczkolwiek znośne.
Jesteśmy ostatni dzień na kempingu. Chłopcy jeszcze śpią.
Trzy.
Co?
Dzisiaj jedziemy do apartu.
Tak.
Ja zrobiła zdjęcie.
Typowy youtuber. Tu proszę, Adek, szczyt po prostu techniki survivalu. Nie wiem, jak on to wyhaczył, ale gdzieś tu rąbeczek drzewka i proszę o. Co, dumny jesteś?
Jestem dumny, jestem prawdziwym survivalowcem.
Chłopaki, który już raz Mario oglądacie na tym wyjeździe? Bo tutaj nie mamy Wi-Fi i chłopaki mają pobrane Mario i od czterech dni oglądają codziennie tą samą bajkę. <laughs> Nie? Dzisiaj ostatni dzień na namiocie, tak?
Robi.
Kakuś, jedziemy dzisiaj papa stąd.
Co?
Jedziemy dzisiaj?
I tym oto akcentem pożegnaliśmy się z kempingiem i ruszyliśmy w dalszą podróż.
Hello, gdzie jesteście?
We we is apartment.
Aha, we are in the apartment, tak? Apartment.
Nie.
This is.
Yes, you are in the apartment.
Yeah.
Yes.
Google
Tak.
Przystanek.
welcome.
Jesteśmy na przystanku w Ravensburgu.
Welcome.
Odpoczywamy po namiocie.
Welcome.
Oczekiwanie na apartament spędziliśmy bardzo kreatywnie, tworząc artystyczne wzory na kamieniach.
Proszę, jakie dzieło sztuki. Pięknie rysujesz mi. My śpimy sami tutaj, w tym. Tutaj. I złodziej. Złodziej. Złodziej? A co? A może ty jesteś święty Mikołaj? Tak.
I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna feel alright. Stars across the sky, guide me home. No more crying, it's time to go. Been searching for you, high and low. I need to know, where did You go, we can fly away, we can, we can fly away. We can fly away, we can, we can fly away.
A, a potem, a potem wró...
Dojechaliśmy.
A...
Trzymaj.
Ale ładny domek. Pierwszy raz jestem w drewnianej chawice.
Pierwszy raz jestem w drewnianej chawicy.
No na tej wycieczce tak.
Poczekaj, Samson, teraz będzie, teraz będzie sami z tobą wywiad.
O, góry widać. Widać góry.
Powiedz mi, jeszcze gościu.
Nie, wyżej. Patrz, tu jest kot. Kakuś, tu jest kocik.
Cześć, to Fela.
Oj, nie lubi się.
Ej, ale to jest prawdziwy.
O, to jest lustro.
A to jest prawdziwe jabłko?
Do selfie?
Do...
Nagrywania.
Potem jeszcze pójdziemy do kotka. Może na razie.
Bo nie zna, bo to jest nasz kot.
O, tu mamy przedsionek.
Ale, ale, ale tylko dotknij, dotknij to nogą.
I prawdziwe kwiatki. No.
Czy to jest...
I dodam, że ten gospodarz, jaki nam się trafił, był naprawdę no nie do opisania. Severin po prostu jest gospodarzem z serca. Mieliśmy wypełnioną lodówkę, domową atmosferę i nie da się opisać, jak bardzo byliśmy zadowoleni z pobytu, aż się z domku nie chciało wychodzić.
Jesteśmy w Salzburgu. Przywitał nas deszczyk, ale my się cieszymy.
Bo nas ochłodziło.
I papa
Kakuś! Sami. Tak?
Jej.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever.
Ditka Walking, nie? To jest Ditka Walking.
No. <laughs> My jesteśmy sztuka wolnej edukacji. Tak się edukujemy. Tutaj łapka.
Co tam jest?
Ne, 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 ne.
To jest takie miejsce, gdzie przyjeżdżają ludzie z całego świata, nie?
No.
Tu jest chyba zejście potem na te ogrody.
A no dobra, jeszcze kawałek pójdziemy.
Możemy kawałek.
No.
Dobrze przyjechać.
Adek, to nie jest tutaj? To jest tu właśnie.
Tu, nie? Bo tak, tak, tak.
Chyba.
Te goździki tak pływają.
No, jakiś śliczny jesteśmy w takim fajnym sklepiku cute, który ma takie fajne dodatki wszystkie.
Ale łoje jest tata.
Tak pięknie pachnie to serduszko goździkami. No, wchodzimy do środka, chodźcie.
A lepiej by było kupić parasol.
<laughs> I pada. Hello. Ślicznie. Jezu, wy powinniście sobie wziąć takie super mydło.
To mydełko.
Jezu, ale pachnie.
Tak. A ty?
Adek, powąchaj.
Tu masz jakie mydło, patrz.
Takie mydło, kakuś, to są te mydła, które ty kochasz.
Ale mydełka, cześć.
Zobacz, pokaż mu.
Nieładnie pachnie. Pokaż, mama.
Ładnie pachnie lawendą.
Tutaj dalinka, a ty...
No, to nie jest to.
To ładnie pachnie.
To jest mydło. Mydło? Jakie macie te mydełka?
Takie.
Śliczne.
No to mam te.
Tylko pokaż się. Pyszczka, mydło.
Kochane moje chłopaki!
I tym oto miłym akcentem pożegnaliśmy się z Bawarią, Austrią i ruszyliśmy dalej. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, aby być z nami na bieżąco. Dziękujemy!